Otwieram dwudziestą pierwszą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Rzekuń w dniu dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Witam serdecznie Państwa radnych, Pana wójta, Pana sekretarza, sołtysów, sołtyski oraz mieszkańców gminy. Stwierdzam, iż zgodnie z listą obecności w obradach sesji uczestniczy trzynastu radnych, co wobec ustawowego składu rady wynoszącego piętnastu radnych stanowi kworum pozwalające do podejmowania prawomocnych decyzji. Sesja została zwołana na wniosek wójta. Państwo radni otrzymaliście porządek obrad wraz z zawiadomieniem na dzisiejszą sesję. Wpłynął wniosek pana wójta o wprowadzenie do porządku obrad dwudziestej pierwszej nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Rzekuń jako punktu dziewiątego. Rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie emisji obligacji komunalnych. Poddaję pod głosowanie wniosek w sprawie wprowadzenia do porządku obrad dwudziestej pierwszej nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Rzekuń punktu dziewiątego. Rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie emisji obligacji komunalnych. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem do porządku obrad punktu dziewiątego? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, iż za wnioskiem i za wnioskiem głosowało dwunastu radnych, zero przeciw, przy jednym wstrzymującym się. Bezwzględną większością głosów punkt dziewiąty rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie emisji obligacji komunalnych został wprowadzony do porządku obrad. Czy są jeszcze jakieś uwagi do porządku obrad? Nie widzę. W związku z wprowadzonymi zmianami zmienia się numeracja kolejnych punktów. Porządek obrad dwudziestej pierwszej nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Rzekuń przedstawia się następująco. Pierwsze otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego siódmego. Punkt trzeci. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Rzekuń na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Punkt czwarty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie uchwalenia zintegrowanego planu inwestycyjnego dla terenu części działek numer ewidencyjny sto sześćdziesiąt trzy, sto osiemdziesiąt dwa, sto osiemdziesiąt trzy, trzysta dziewięćdziesiąt trzy zlokalizowanych w miejscowości Zabiele, gmina Rzekuń. Punkt piąty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na przeniesienie własności w drodze darowizny na rzecz powiatu strońskiego nieruchomości gruntowych stanowiących własność gminy Rzekuń. Punkt szósty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na obciążenie odpłatną i bezterminową służebnością przesyłu działki oznaczonej numerem geodezyjnym dwieście piętnaście położonej w miejscowości Przytuły Stare, gmina Rzekuń, będącej własnością gminy Rzekuń. Punkt siódmy. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie uzgodnienia przeprowadzenia zabiegów pielęgnacyjnych pomników przyrody rosnących w miejscowości Goworki, gmina Rzekuń. Punkt ósmy. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie nadania nazwy ulicy w miejscowości Rzekuń. Punkt dziewiąty. Rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie emisji obligacji komunalnych. I punkt dziesiąty. Rozpatrzenie zakończenie obrad.
Przechodzimy do głosowania imiennego czytanego porządku obrad. Chrzanowski Tomasz, jestem za. Dziekoński Dariusz.
Jestem za.
Gajda Paweł.
Jestem za.
Kowalczyk Grzegorz.
Jestem za.
Mierzejewski Ireneusz.
Jestem za.
Milewska Wiesława.
Jestem za.
Namiotko Jarosław.
Jestem za.
Olech Dariusz.
Jestem za.
Rogoziński Wojciech.
Jestem za.
Suchta Piotr.
Jestem za.
Szarwarski Artur.
Jestem za.
Wojsz Anna.
Jestem za.
Żebrowska Małgorzata.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty w głosowaniu imiennym w obecności trzynastu radnych, trzynastoma głosami za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Przechodzimy do realizacji porządku obrad. Punkt drugi porządku obrad jest rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego siódmego. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę Państwa radnych o zabranie głosu. Pan wójt, proszę.
Panie, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, drodzy Państwo Sołtysi. Główne zmiany budżetowe to dołożenie środków finansowych i zmiana właściwie, właściwie zadania. Dokładamy do pump trucka w miejscowości Borawe. Jednostka dotująca zgodziła się na to, żeby te środki z innego zadania inwestycyjnego przekwalifikować właśnie na to, więc tutaj dokładamy środków finansowych. Wprowadzamy środki finansowe w kwocie trzystu trzydziestu tysięcy złotych na wóz strażacki dla O S P w miejscowości Borawe. To są ostatnie dofinansowania, które przywieźliśmy, udało nam się pozyskać. Wprowadzamy dodatkowo środki finansowe w kwocie pięćdziesięciu jeden tysięcy na rozbudowę kanalizacji sanitarnej. To jest uzupełnienie po tych rozbudowach, które teraz oddaliśmy z dofinansowań zewnętrznych. I czterdzieści tysięcy wprowadzamy w miejscowości Korczaki. Tutaj chcemy uporządkować stan istniejący, ponieważ skomunalizowaliśmy już ten teren, chcemy zalegalizować wszystko, co tam się znajduje i na to potrzebujemy inwentaryzacji projektów, planów i pozwoleń, więc to są takie główne zmiany budżetowe, które dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. W takim razie proszę Pana Wojciecha Rogozińskiego, przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie wyżej projektu uchwały.
Członkowie komisji na wspólnym posiedzeniu komisji pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Panią Małgorzatę Żebrowską, przewodniczącą Komisji Budżetu i Oświaty, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie wyżej projektu uchwały.
Członkowie Komisji Budżetu i Oświaty na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Pana Artura Szarwarskiego, przewodniczącego Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie wyżej projektu uchwały.
Członkowie Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Pana Jarosława Namiotko, przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie wyżej projektu uchwały.
Członkowie Komisji na wspólnym posiedzeniu pozytywnie Zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do głosowania imiennego projektu uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego siódmego. Chrzanowski Tomasz, jestem za. Dziekoński Dariusz.
Jestem za.
Gajda Paweł.
Jestem za.
Kowalczyk Grzegorz.
Jestem za.
Mierzejewski Ireneusz.
Jestem za.
Milewska Wiesława.
Jestem za.
Namiotko Jarosław.
Jestem za.
Olech Dariusz.
Jestem za.
Rogoziński Wojciech.
Jestem za.
Suchta Piotr.
Jestem za.
Szerwacki Artur.
Jestem za.
Wojsz Anna.
Jestem za.
Żebrowska Małgorzata.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego siódmego została podjęta w głosowaniu imiennym w obecności trzynastu radnych, trzynastoma głosami za, zero przeciw, trzy zero wstrzymujących się. Punkt trzeci porządku obrad jest rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Rzekuń na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę Państwa radnych o zabranie głosu. Nie widzę. W takim razie proszę Pana Wojciecha Rogozińskiego, przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie wyżej projektu uchwały.
Członkowie Komisji Rewizyjnej na wspólnym posiedzeniu Komisji pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Panią Małgorzatę Żebrowską, przewodniczącą Komisji Budżetu i Oświaty, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie wyżej projektu uchwały.
Członkowie Komisji Budżetu i Oświaty na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Pana Artura Szarwackiego, przewodniczącego Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie wyżej projektu uchwały.
Członkowie Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Pana Jarosława Namiotko, przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie wyżej projektu uchwały.
Członkowie Komisji na wspólnym posiedzeniu Komisji pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do głosowania imiennego projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Rzekuń na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Chrzanowski Tomasz, jestem za. Dziekoński Dariusz.
Jestem za.
Gajda Paweł.
Jestem za.
Kowalczyk Grzegorz.
Jestem za.
Mierzejewski Ireneusz.
Jestem za.
Milewska Wiesława.
Jestem za.
Namiotko Jarosław.
Jestem za.
Olech Dariusz.
Jestem za.
Rogoziński Wojciech.
Jestem za.
Suchta Piotr.
Jestem za.
Szerwacki Artur.
Jestem za.
Wojsz Anna.
Jestem za.
Żebrowska Małgorzata.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała w sprawie zmian w budżecie gminy Rzekuń na dwa tysiące dwudziesty piąty rok została podjęta w głosowaniu imiennym w obecności trzynastu radnych, trzynastoma głosami za, zero przeciw, trzy zero wstrzymujących się. Punktem czwartym porządku obrad jest rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie uchwalenia zintegrowanego planu inwestycyjnego dla terenu części działek numer ewidencyjny sto sześćdziesiąt trzy, sto osiemdziesiąt dwa, sto osiemdziesiąt trzy, trzysta dziewięćdziesiąt trzy zlokalizowanych w miejscowości Zabiele gminy Rzekuń. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę Państwa radnych o zabranie głosu. Pan wójt, proszę.
Ja tylko, Szanowni Państwo, ja tutaj dla, bardziej dla Państwa sołtysów. Zmiana jest kosmetyczna. Myśmy już raz przeprocedowali ten zintegrowany plan inwestycyjny dla farmy fotowoltaicznej, która ma powstać w miejscowości Zabiele, natomiast pan wojewoda stwierdził, że trochę inaczej powinna wyglądać uchwała, więc po prostu ją poprawiamy tutaj. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos?
Nie widzę. W takim razie proszę pana Wojciecha Rogozińskiego, przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyższego projektu uchwały.
Członkowie Komisji Rewizyjnej na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę panią Małgorzatę Żebrowską, przewodniczącą Komisji Budżetu i Oświaty, o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyższego projektu uchwały.
Komisja Budżetu i Oświaty na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pana Artura Szarwackiego, przewodniczącego Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska, o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyższego projektu uchwały.
Członkowie Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pana Jarosława Namiotko, przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyższego projektu uchwały.
Członkowie Komisji na wspólnym posiedzeniu Komisji pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do głosowania imiennego projektu uchwały w sprawie uchwalenia zintegrowanego planu inwestycyjnego dla terenu części działek numer ewidencyjny sto sześćdziesiąt trzy, sto osiemdziesiąt dwa, sto osiemdziesiąt trzy, trzysta dziewięćdziesiąt trzy zlokalizowanych w miejscowości Zagiery, gmina Rzekuń. Chrzanowski Tomasz, jestem za. Dzikowski Dariusz.
Jestem za.
Gajda Paweł.
Jestem za.
Kowalczyk Grzegorz.
Jestem za.
Mierzejewski Ireneusz. Milewska Wiesława.
Jestem za.
Namiotko Jarosław. Olech Dariusz.
Jestem za.
Rogoziński Wojciech.
Jestem za.
Suchta Piotr.
Jestem za.
Szarwacki Artur.
Jestem za.
Wojś Anna.
Jestem za.
Żebrowska Małgorzata.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała w sprawie uchwalenia zintegrowanego planu inwestycyjnego dla terenu części działek numer ewidencyjny sto sześćdziesiąt trzy, sto osiemdziesiąt dwa, sto osiemdziesiąt trzy, trzysta dziewięćdziesiąt trzy zlokalizowanych w miejscowości Zagiery, gmina Rzekuń została podjęta w głosowaniu imiennym w obecności trzynastu radnych, trzynastoma głosami za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Punktem piątym porządku obrad jest rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na przeniesienie własności w drodze darowizny na rzecz powiatu ostrołęckiego nieruchomości gruntowych stanowiących własność gminy Rzekuń. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę Państwa radnych o zabranie głosu. Pan wójt, proszę.
Dla Państwa sołtysów to chodzi o ten odcinek od skrzyżowania, od krzyża w miejscowości Rzekuń, ulica Ogrodowa do e, tak zwanego Alcatrazu, czy tego wysypiska śmieci w miejscowości Drwęcz. Tutaj chcemy przekazać ten odcinek pod starostwo powiatowe w Ostrołęce celem uzyskania jednego długiego odcinka między Rzekuniem a Drwęczą i uzyskania dofinansowania zewnętrznego celem budowy ścieżki pieszo-rowerowej właśnie między tymi dwoma miejscowościami. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. W takim razie proszę pana Wojciecha Rogozińskiego, przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyższego projektu uchwały.
Członkowie Komisji Rewizyjnej na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę panią Małgorzatę Żebrowską, przewodniczącą Komisji Budżetu i Oświaty, o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyższego projektu uchwały.
Członkowie Komisji Budżetu i Oświaty na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję.
Proszę pana Artura Szarwackiego, przewodniczącego Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyżejnego projektu uchwały.
Członkowie Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pana Jarosława Namiotko, przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyżejnego projektu uchwały.
Członkowie komisji na wspólnym posiedzeniu komisji pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do głosowania imiennego projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na przeniesienie własności w drodze darowizny na rzecz powiatu strzeleckiego nieruchomości gruntowych stanowiących własność gminy Rzekuń. Chrzanowski Tomasz, jestem za. Dziekoński Dariusz.
Jestem za.
Gajda Paweł.
Jestem za.
Kowalczyk Grzegorz.
Jestem za.
Mierzejewski Ireneusz. Milewska Wiesława.
Jestem za.
Namiotko Jarosław.
Jestem za.
Olech Dariusz.
Jestem za.
Rogoziński Wojciech.
Jestem za.
Suchta Piotr.
Jestem za.
Szarwacki Artur.
Jestem za.
Wojsz Anna.
Jestem za.
Żebrowska Małgorzata.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, iż uchwała w sprawie wyrażenia zgody na przeniesienie własności w drodze darowizny na rzecz powiatu strzeleckiego nieruchomości gruntowych stanowiących własność gminy Rzekuń została podjęta w głosowaniu imiennym w obecności trzynastu radnych z trzynastoma głosami za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Punktem szóstym porządku obrad jest rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na obciążenie odpłatną i bezterminową służebnością przesyłu działki oznaczonej numerem geodezyjnym dwieście piętnaście położonej w miejscowości Przytuły Stare, gmina Rzekuń, będącej własność gminy Rzekuń. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę Państwa radnych o zabranie głosu. Nie widzę. W takim razie proszę pana Wojciecha Rogozińskiego, przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyżejnego projektu uchwały.
Członkowie Komisji Rewizyjnej na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę panią Małgorzatę Żebrowską, przewodniczącą Komisji Budżetu i Oświaty, o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyżejnego projektu uchwały.
Członkowie Komisji Budżetu i Oświaty na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pana Artura Szarwackiego, przewodniczącego Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyżejnego projektu uchwały.
Członkowie Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pana Jarosława Namiotko, przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyżejnego projektu uchwały.
Członkowie komisji na wspólnym posiedzeniu komisji pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do głosowania imiennego projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na obciążenie odpłatną i bezterminową służebnością przesyłu działki oznaczonej numerem geodezyjnym dwieście piętnaście położonej w miejscowości Przytuły Stare, gmina Rzekuń, będącej własnością gminy Rzekuń. Chrzanowski Tomasz, jestem za. Dziekoński Dariusz.
Jestem za.
Gajda Paweł.
Jestem za.
Kowalczyk Grzegorz.
Jestem za.
Mierzejewski Ireneusz.
Jestem za.
Milewska Wiesława.
Jestem za.
Namiotko Jarosław.
Jestem za.
Olech Dariusz.
Jestem za.
Rogoziński Wojciech.
Jestem za.
Suchta Piotr.
Jestem za.
Szarwacki Artur.
Jestem za.
Wojsz Anna.
Jestem za.
Żebrowska Małgorzata.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała w sprawie wyrażenia zgody na obciążenie odpłatną i bezterminową, i bezterminową służebnością przesyłu działki oznaczonej numerem geodezyjnym dwieście piętnaście położonej w miejscowości Przytuły Stare, gmina Rzekuń, będącej własnością gminy Rzekuń, została podjęta w głosowaniu imiennym w obecności trzynastu radnych, trzynastoma głosami za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Punktem siódmym porządku obrad jest rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie uzgodnienia przeprowadzenia zabiegów pielęgnacyjnych pomników przyrody rosnących w miejscowości Goworki, gmina Rzekuń. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę Państwa radnych o zabranie głosu. Pan wójt, proszę.
Jest to taki projekt uchwały, który pozwoli uporządkować tak zwane dęby goworowskie. Jest z nimi problem od, ja pamiętam, od dziesięciu lat, bo jestem w samorządzie, a zdecydowanie wcześniej mieszkańcy to zgłaszali. Rzeczywiście podczas zebrania wiejskiego mieszkańcy również poruszali te, te, te tematy. Część z tych dębów jest sucha, gałęzie spadają po większych wichurach, stwarzają zagrożenie, więc chcemy uporządkować ten stan, zrobić inwentaryzację tak od A do Z, ale też poprzecinać korony w taki sposób, żeby mieszkańcy podróżując tam czuli się po prostu bezpieczni. I w chwili obecnej po podjęciu tej uchwały mamy już wszystkie ekspertyzy, opinie, mamy nawet wykonawcę, więc będziemy mogli przejść do tego, żeby to zadanie inwestycyjne wykonać, tak żeby było tam już bezpiecznie. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. W takim razie proszę pana Wojciecha Rogozińskiego, przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyżenego projektu uchwały.
Członkowie Komisji Rewizyjnej na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę panią Małgorzatę Żebrowską, przewodniczącą Komisji Budżetu i Oświaty, o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyżenego projektu uchwały.
Członkowie Komisji Budżetu i Oświaty na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pana Artura Szarnowskiego, przewodniczącego Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska, o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyżenego projektu uchwały.
Członkowie Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pana Jarosława Namiotko, przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyżenego projektu uchwały.
Członkowie Komisji na wspólnym posiedzeniu Komisji pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do głosowania imiennego projektu uchwały w sprawie uzgodnienia przeprowadzenia zabiegów pielęgnacyjnych pomników przyrody rosnących w miejscowości Goworki, gmina Rzekuń. Chrzanowski Tomasz, jestem za. Dziekoński Dariusz.
Jestem za.
Gajda Paweł.
Jestem za.
Kowalczyk Grzegorz.
Jestem za.
Mierzejewski Ireneusz.
Jestem za.
Milewska Wiesława.
Jestem za.
Namiotko Jarosław.
Jestem za.
Olech Dariusz.
Jestem za.
Rogoziński Wojciech.
Jestem za.
Suchta Piotr.
Jestem za.
Szarwacki Artur.
Jestem za.
Wojsz Anna.
Jestem za.
Żebrowska Małgorzata.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała w sprawie uzgodnienia przeprowadzenia zabiegów pielęgnacyjnych pomników przyrody rosnących w miejscowości Goworki, gmina Rzekuń, została podjęta w głosowaniu imiennym w obecności trzynastu radnych, trzynastoma głosami za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Punktem ósmym porządku obrad jest rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie nadania nazwy ulicy w miejscowości Rzekuń. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę Państwa radnych o zabranie głosu.
Nie widzę. W takim razie proszę pana Wojciecha Rogozińskiego, przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyższego projektu uchwały.
Członkowie Komisji Rewizyjnej na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę panią Małgorzatę Żebrowską, przewodniczącą Komisji Budżetu i Oświaty, o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyższego projektu uchwały.
Członkowie Komisji Budżetu i Oświaty na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pana Artura Szarmackiego, przewodniczącego Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska, o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyższego projektu uchwały.
Członkowie komisji na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pana Jarosława Namiotko, przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, o przedstawienie opinii komisji w sprawie wyższego projektu uchwały.
Członkowie komisji na wspólnym posiedzeniu komisji pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do głosowania imiennego projektu uchwały w sprawie nadania nazwy ulicy w miejscowości Rzym. Chrzanowski Tomasz, jestem za. Dziekoński Dariusz.
Jestem za.
Gajda Paweł.
Jestem za.
Kowalczyk Grzegorz.
Jestem za.
Mierzejewski Ireneusz.
Jestem za.
Mielewska Wiesława.
Jestem za.
Namiotko Jarosław.
Jestem za.
Olech Dariusz.
Jestem za.
Rogoziński Wojciech.
Jestem za.
Suchta Piotr.
Jestem za.
Szarmacki Artur.
Jestem za.
Wojsz Anna.
Jestem za.
Żebrowska Małgorzata.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała w sprawie nadania nazwy ulicy w miejscowości Rzekuń została podjęta w głosowaniu imiennym w obecności trzynastu radnych z trzynastoma głosami za, zero przeciw, przy zero wstrzymujących się. Punktem dziewiątym porządku obrad jest rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie emisji obligacji komunalnych. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę Państwa radnych o zabranie głosu. Nie widzę. Pan wójt, proszę.
Tutaj jest uzupełnienie tej poprzedniej uchwały. Chcemy wyemitować obligacje, ponieważ sama uchwała była podejmowana na początku roku. Informowałem, że jeżeli będzie taka potrzeba, to Wysoką Radę poinformuję Państwa sołtysów. Chcemy wyemitować obligacje A B C dwadzieścia pięć, czyli na kwotę trzech milionów złotych. Wynika to z tego, że rozliczamy dwa potężne zadania inwestycyjne z prowów. Jedno na pięć i pół miliona to jest rozbudowa drogi w miejscowości Topolice, druga to są zadania wodno-kanalizacyjne w miejscowości Cbejni, Topolice, Laskowiec i w miejscowości Borawe. Łączna kwota, którą mamy zapłacić wykonawcom, opiewa na prawie dziesięć milionów złotych, natomiast samo rozliczenie wygląda w to w ten sposób, że najpierw angażujemy swoje środki finansowe, więc gmina płaci dziesięć milionów, natomiast później dostaje zwrot. Ten zwrot będzie w kwocie ponad siedmiu bodajże milionów złotych, bo tego dofinansowania mamy bardzo dużo, natomiast nie mamy dzisiaj wolnych środków na poziomie dziesięciu milionów, żeby za to zapłacić, więc chcemy pożyczyć właśnie z obligacji, następnie spłacić to do końca roku tym zwrotem, który dostaniemy z jednostki dotującej. I w ten sposób, stąd też taki zabieg uruchomienia tych środków finansowych. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos?
Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania imiennego projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie emisji obligacji komunalnych. Chrzanowski Tomasz, jestem za. Dziekoński Dariusz.
Jestem za.
Gajda Paweł.
Jestem za.
Kowalczyk Grzegorz.
Wstrzymuję się.
Mierzejewski Ireneusz.
Jestem za.
Mielecka Wiesława.
Jestem za.
Namiotko Jarosław.
Jestem za.
Olech Dariusz.
Jestem za.
Rogoziński Wojciech.
Jestem za.
Suchta Piotr.
Jestem za.
Szarwacki Artur.
Jestem za.
Wojsz Anna.
Jestem za.
Żebrowska Małgorzata.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie emisji obligacji komunalnych została podjęta w głosowaniu imiennym w obecności trzynastu radnych, dwunastoma głosami za, zero przeciw, przy jednym wstrzymującym się. Punkt dziesiąty porządku obrad. Ostatnim punktem jest zakończenie obrad. Stwierdzam, że porządek obrad został wyczerpany. Dziękuję Państwu za uczestnictwo w obradach. Zamykam obrady dwudziestej nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Rzekuń.